Wygląda jak trucizna, ale to jabłko jest jadalne. Czyli czarne jabłko dla alternatywek za pomocą prostej chemii. Do dużej zlewki wkładam mały krystalizator, kładę na nim jabłko, a następnie dodaję trochę magicznego składnika i po prostu czekam. Już po chwili widzimy, że jabłko zmienia kolor na czarny. Barwnikami, które nadają kolor skórce od jabłka, są antocyjany, które jak się okazuje są też świetnymi wskaźnikami P H, czyli w uproszczeniu to znaczy, że ich kolor zależy od tego, czy są w kwasie, czy zasadzie. Tutaj mam zlewkę z takim roztworem antocyjanów, który pozyskałem z gotowanej czerwonej kapusty i jak widzimy ma on czerwony kolor, zupełnie jak nasze jabłko. Magiczny składnik to woda amoniakalna, wodny roztwór amoniaku, który ma zasadowy odczyn i po dodaniu go do czerwonego roztworu widzimy, że staje się on prawie czarny. I dokładnie to samo zachodzi w naszym jabłku. Amoniak jest gazem, więc świetnie przenika do komórek jabłka, przez co nabiera ono takiego halloweenowego wyglądu. No dobra, ale jak takie coś smakuje?
Pachnie troszeczkę jak amoniak. Mega dobre i wygląda mega cool.